Witajcie, z tej strony Pertiks. Witam bardzo serdecznie na moim kanale. I co? Co tu by można było powiedzieć? Jak widzicie, jest oto John Deere. John Deere 7720. I no co, była potrzeba na gospodarstwie, żeby taki ciągnik tutaj się pojawił. <laughs> Nie, no dobra, no tak na serio to żartuję. Tak na serio to tutaj John Deere przyjechał do nas tylko na remont. Także <clears throat> jak widzicie, no tylko John Deere przyjechał do nas na remont. Tak naprawdę nie kupiliśmy go, chociaż no powiem szczerze, <laughs> fajnie by było mieć taki ciągnik. Dobra, ja tu sobie obniżę kierownicę. Także jak widzicie, 7720, piękny rewers już tutaj. 6-litrowy silnik, jak się nie mylę. On ma, jakby ktoś chciał zapytać, to on ma 180 albo 190 koni. Także tak, jeżeli się będziecie pytać, co tu będzie do roboty. Tutaj będzie do roboty, tak, już wam pokazuję. Tylko zejdę. O, dobra, tylko zejdę. O, tutaj jak widzicie już jest rozebrany. Trochę. Tutaj też te łapy, o, tutaj są, od podnośnika jest tu wszystko już rozebrane, jak widzicie, pełno kluczy. Tutaj już jest rozebrane i tak, jeszcze będziemy to musieli zdemontować. O, tutaj to, jak widzicie, już jest rozebrane, tutaj akurat jak widzicie na razie tak to wygląda. Tutaj z drugiej strony też już jest wszystko rozebrane. O, tutaj nawet można powiedzieć jeszcze, jak widzicie, elementy są. Także to będziemy tutaj robić bardziej przy podnośniku i jeszcze będziemy coś tutaj robić, tylko ja bym musiał, powiem szczerze, się dokładnie dowiedzieć co. Także albo wam w komentarzu napiszę, albo w następnym odcinku wam powiem dokładnie, co będziemy działać. O, jak widzicie, John Deere 7720 tutaj nowo co przyjechał, tak naprawdę wczoraj on przyjechał, bo wczoraj byłem po nowy komputer, odcinek z niego widzieliście już, no jak to nagrywam, to dzisiaj wstawiłem ten odcinek, a jak wy będziecie oglądać ten odcinek o John Deere, no to wczoraj właśnie wstawiłem z nowego komputera.
No i on wtedy też wczoraj przyjechał wieczorem, także wczoraj wjechaliśmy, tutaj posprzątaliśmy, jak widzicie, o, stół już jest, oczywiście na części. No i co? Zaczynam już rozbierać tutaj, już trochę jest, o, tutaj jak widzicie już te plastiki boczne mamy pościągane. No i co? Będziemy się brać dalej za remont. Jak słyszycie, to w tle słychać 60 naszą, bo tata tam z drzewem cały czas jeszcze działa. Także tutaj akurat taka ciekawostka. W piecu się pali. Także o, teraz będziecie <laughs> lepiej słyszeć trochę 60. Także co? Tutaj ja jeszcze jakieś tam ujęcia mam ponagrywane, także na pewno jeszcze coś wstawię do tego filmu, żeby nie był aż taki krótki. I co? Prezentacja, można powiedzieć, John Deere'a jest i będziemy się słyszeć tak naprawdę już w następnych odcinkach. Jeżeli chodzi o remonty, jakieś może ujęcia ponagrywam jak w trakcie rozbierania, żeby wiecie, żeby też było coś ciekawego. Także co? Dziękuję za obejrzenie. Nie wiem, czy te ujęcia ponagrywam wam, wstawię wam przed tym tutaj, co dla was teraz nagrywam, czy po tym. Tutaj można powiedzieć po takim vlogu na <laughs> zakończenie, można powiedzieć takie dodatkowe film. Także jeszcze tutaj się zastanowię i mam nadzieję, że taki odcinek wam się spodobał. I co? Dziękuję bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka i słyszymy się już w następnym odcinku z remontu dalej John Deere'a. Dalej będziemy tutaj działać przy nim i tak jak mówię, chciałbym więcej ponagrywać ujęć właśnie z remontu tutaj tego John Deere'a, nie tylko takich aktualizacji i nic tak naprawdę z roboty nie ma nagranej. Także miejmy nadzieję, że się uda, że jakieś tam ujęcia ponagrywam. Także co? Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Cześć!